Cześć! Wiem, na tym kanale są nie tylko uczniowie i nie wszyscy już wkrótce mają wakacje. Uczniowie albo nauczyciele. Ale jednak musicie przyznać, że wraz z nadejściem tak zwanego sezonu trochę tracimy motywację. Słoneczko przygrzewa, grill już z oddali atakuje zapachami. W czasie, kiedy wy snujecie plany na wakacje czy tam inny urlop, chłodząc już odpowiednie napoje w lodówce. Ciężko myśleć wtedy o nauce, a więc i angielski jakoś tak schodzi na dalszy plan, a niepotrzebnie. Czas relaksu też można wykorzystać. I właśnie o tym, jak to zrobić, a na koniec także o moim kursie wakacyjnym na żywo, online. Porozmawiamy sobie dzisiaj na kanale. Po pierwsze i przede wszystkim korzystajcie z wyjazdów zagranicznych. Nie bójcie się ich. Naprawdę znam bardzo wiele osób, które uczą się angielskiego całymi latami, a potem jak wyjadą gdzieś za granicę, to najchętniej udawaliby niemowy.
English, motherfucker, do you speak it?
Pojadę na tamtą stację, bo tam mają kasy obsługowe, a do sklepu to pójdę polskiego. Na przykład w Anglii jest takich sklepów całkiem sporo z polskimi sprzedawcami. Jak do jakiejś knajpy, to tylko z kimś, kto dobrze mówi po angielsku, żeby z siebie barana nie zrobić. Przecież ja nie mówię dobrze. No właśnie! Skoro nie mówisz dobrze, to tym bardziej trzeba iść i mówić, mówić, mówić. Próbować, popełniać błędy.
English!
Jąkać się i zacinać, ale ćwiczyć.
English, English, English!
Porozumiewać się, a dzięki temu też bardzo dużo słuchać, bo właśnie na tym polega nauka. I właśnie po to chyba się tego angielskiego uczycie, co? Żeby się porozumiewać.
English, English!
Znam ludzi, którzy podchodzą do przeróżnych egzaminów międzynarodowych, a jak przyjdzie co do czego, to za granicą odezwać się boją. Uczycie się dla papierka czy dla siebie? Nie mam nic przeciwko egzaminom. Są doskonałym motywatorem, wspaniałym środkiem do celu. Ale tym celem powinna być właśnie komunikacja. I to jak najbardziej naturalna komunikacja. Kiedy rozmawiacie z kimś po polsku, to uwierzcie, że naprawdę nie brzmicie jak Mickiewicz na konkursie recytatorskim. I naprawdę nie musicie tak samo brzmieć po angielsku. Mówcie, słuchajcie, zanurzajcie się w języku. Oczywiście najlepiej ćwiczy się angielski, jak wyjedzie się do jakiegoś kraju anglojęzycznego. Ale tak naprawdę okazji do porozmawiania po angielsku z całą pewnością znajdziecie całkiem sporo za każdym razem, jak wyjedziecie gdzieś za granicę. Korzystajcie. Nie bójcie się.
Mhm. Po drugie, wykorzystujcie wolny czas. Ja wiem, że nie każdy ma możliwość wyjazdu za granicę. Nie każdy też ma na to po prostu chęć. Ale skoro już mamy o tej porze roku tendencję do odrobiny lenistwa, to zafundujmy sobie lenistwo w otoczeniu językowym. Szukasz nowego serialu? A spróbuj pooglądać go po angielsku.
English, mother.
Chcesz przeczytać na urlopie jakąś książkę? Jakakolwiek tematyka Cię nie interesuje, z całą pewnością po angielsku masz dużo większy wybór. Nie wiem, planujesz małą rewolucję w ogródku i szukasz inspiracji na YouTubie. Poszukaj tych inspiracji po angielsku. Prawdopodobnie wszystko, co Ci tylko przyjdzie do głowy, jest też dostępne po angielsku. I tak jak już wspomniałem, masz dzięki temu dużo większy wybór. A może w sumie źle Cię oceniłem? Może Ty po prostu rzeczywiście planujesz w te wakacje naukę angielskiego? Ja Ci tu o jakichś wyjazdach, filmach czy innych ogródkach, a Ty w sumie szukasz tu materiałów do nauki. Fantastycznie! Lepiej nie dało się trafić. W opisie tego odcinka znajdziecie linki do playlist wakacyjnych, a więc takich zestawów filmów mojego autorstwa, podobieranych w zależności od poziomu. W sam raz na wakacje. Jeszcze świeże, jeszcze ciepłe. W sensie świeże i ciepłe playlisty, bo odcinki to nie wszystkie. Niektóre są dość archiwalne, ale sądzę, że w dalszym ciągu mają dość sporą wartość. Mogą mieć. Polecam. A może nie masz ochoty na gramatykę, tylko chcesz się pouczyć słownictwa? Nie ma problemu. Przykładowe, duże zestawy na Quizlecie również znajdziecie w opisie tego odcinka. Co, nie znacie Quizleta? A niech to będzie wasze postanowienie na te wakacje. Poznajcie się i polubcie, bo jeśli chodzi o słówka, to naprawdę fantastyczne narzędzie. I nie, nikt mi za te słowa nie płaci. Wyjazd za granicę? Angielski. Lenistwo? Angielski. Do tego co jakiś czas jakiś filmik Rock Your English i zestaw słówek na Quizlecie. Da się lepiej? Chyba nie. Ewentualnie, jeżeli macie ochotę w doskonałej atmosferze powtórzyć wszystko, co najważniejsze w angielskiej gramatyce ze mną, na żywo, od zdawałoby się banalnie prostych rzeczy do takich już dość ciekawych i zdecydowanie nieco trudniejszych, to zapraszam na tegoroczny kurs wakacyjny. W sumie osiem spotkań, raptem raz w tygodniu. Nie zmęczycie się, a naprawdę wiele możecie zyskać. Co więcej, to wszystko online, a więc będziecie mogli uczestniczyć nawet, nie wiem, leżąc na plaży. Podobno w zeszłych latach się zdarzało. Wszystkie lekcje nagrywane, po każdej obszerna praca domowa. Miło, przyjemnie, a jednocześnie bardzo produktywnie spędzony czas. Szczegóły na w w w kropka rock your english kropka p l. Zapisy trwają. To co? Zaczynamy powoli wakacje? Hmm. Aha, z tego powodu, z powodu wakacji, jak właściwie już co roku, zaczynamy ramówkę wakacyjną. Do września filmy mogą pojawiać się trochę rzadziej. Z reguły raz na dwa tygodnie. A i tematyka może być nieco bardziej wyluzowana, bo W sumie wakacje, więc czemu by nie? Miłego leniuchowania. Rock your English.
English, English, English.
Być może po tym filmie wyluzowaliście się aż za bardzo, a być może wkurzyliście się na mnie, bo wy na przykład wakacji nie macie. Ale mimo wszystko przypomnę, że jakbyście chcieli zasubskrybować ten kanał, to najlepiej zrobić to tutaj. A jakbyście chcieli dorzucić się na kawę dla prowadzącego, to z kolei najlepiej zrobić to tutaj. A na wspomniany kurs wakacyjny zapisujemy się tutaj. Można tam też zresztą kupić kubki, jeśli jeszcze są. Wszystkiego dobrego. See ya!